No to jestem zupełnie innym człowiekiem. To zmienia twój sposób myślenia, zmienia twój system wartości. Staje się dla ciebie coś innego priorytetem. No dla mnie w tym momencie podstawą jest szacunek i zaufanie. To są dwie rzeczy, które mają tak naprawdę jedną wartość. Bo ty dzisiaj funkcjonujesz, żyjesz, a w przyszłym tygodniu możesz być martwy.
Jednej rzeczy nie rozumiem. Wydaje mi się, że to są takie uniwersalne wartości, które w jakiś sposób, mam nadzieję, że dla każdego człowieka są ważne. Dlaczego teraz zacząłeś na nie tak mocno zwracać uwagę?
To nie są uniwersalne wartości. Uniwersalną wartością człowieka jest to, że jest kurwą i złodziejem. To jest uniwersalna wartość.
To jest mocne. Tak uważasz?
To jest uniwersalna wartość. I większość ludzi tak się zachowuje w tym świecie. Sprzedaje siebie i sprzeda ciebie. Dla swoich przyjemności, dla pieniędzy.
Chodzi ci o to, że...
To są twoje doświadczenia?
Brakuje prawdziwości, rozumiesz? To jak ja tutaj wracam, to największy mam problem w relacjach z ludźmi, że brakuje prawdy w tym, co oni mówią i robią.
Mhm. Masz wrażenie, że jesteśmy po prostu egoistami, tak?
Tak, myślimy o sobie, tak.